Spooky, scary skeletons, shivers down your spine. Shrieking skulls, shock your soul, seal your doom tonight.
Ja siemanko, z tej strony Gucio, dzisiaj nagrywam Pet Simulator X!
Konnichiwa.
Halloween Event już za dwie minuty. Już za dosłownie dwie minutki. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest Halloween Event, jest! A Halloween Upgrade jest Halloween Quest. Co jest? Pumpkin Cat Hoverboard Halloween Make. Co? Czekajcie, Halloween Exclusive Halloween Gift. Get one free. Get one free, play for one hour. Candy Halloween Pets Event Huge Pets. Halloween Upgrade is Halloween. Co tu zostało? Chcę zobaczyć hoverboarda. Jest! Ile ja zdobywuję cuksów? Co? Co jest? Chcę tutaj to zobaczyć. No i tego huge'a to... Kiedy to zostało dodane? Bo ja, bo ja nie, nie wiem. Dobra, nie interesujmy się tym. Dobra, Halloween Event. Okej, jest. Wow! Return here in heart. Co to jest? Return in... Co jajka. Te same zwierzaki. Te same zwierzaki. Co? Te same zwierzaki.
Mam auto delete'a. Tak? Czy nie, nie, nie ma tutaj w tej grze. Jakie słabe! Widać, że nie chciało mu się tego robić. Te same zwierzaki, te same jajka. Jak tutaj wpadają cuksy? Co jest? Jak ja... Jo! Co jest? Przecież to będzie Farming Infinity. Tych jajek znów można nie wiadomo ile mieć. Jezus! Co jest? Niesamowite. Już czterdzieści bilionów! A dziewięćdziesiąt dziewięć to chyba maks. Czy nie? Jejku! Co się dzieje? Jak ja tego huge będę tak bardzo chciał mieć. Ja cię. Ja, co ja robię? Ja normalnie tą grę niszczę. Ja nie mogę, zaraz będzie sto bilionów. To jest niesamowite. Jest sto bilionów! Dobiliśmy tego, panowie! Yy, panie, dostałem Halloween gifta, więc otworzę go sobie. Jest! Scary Pet. Darmowy ekskluzyw.
Smoke weed every day. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls, shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons, they speak with such a screech. You'll shake and Horror and surprise when you hear these zombies shrieking. Spooky season's broken in.
Ja nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Huge Grim Reaper, ja nie mogę. Mam go, nie wiem, czy drugi, czy jaki, czy trzeci. Muszę sobie zobaczyć, ile. Nie pokazuję. Ja cię. All pets. Ja cię. Mam Huge Grim Reaper, ja nie wierzę. Nie pokazuję, ile ich, ich jest. Ale mam Huge Grim, ja nie wierzę. Przecież on jest chyba trudniejszy niż Huge Pumpkin. Ja nie wierzę. Tylko ja jeszcze nie sprawdzałem, czy mi nagrało, jak wypadł z jajka. Czy nie, ponieważ ja nagrywałem. Chyba że zepsuło się wideo, ale oby nie. Jejku, ja nie wierzę. Jeszcze... Nie no, niesamowite to. Ja mam chyba drugi na świecie, czy tam trzeci, nie wiem jaki. Ale ob, od update, od pierwszego wydropionego Huge Grim Reaper minęły dwie godziny i mam kolejny. Więc nie wiem, czy jestem drugi na świecie, który ma tego, czy jak, czy trzeci. Ale to jest niesamowite! Cztery godziny po update'cie i mam go, mam go! Nie wierzę! Jejku! To jest coś niesamowitego! Jak się cieszę! Już, ja nie wierzę normalnie. Wy nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału.
Konnichiwa.
A na koniec drętwy suchar. Kiedy trafiasz na mega promocję i w gratisie dostajesz pluszaka. Do następnego odcineczka. Pa, pa! Zniszczyłem sobie jeszcze skrzyneczkę.
Didn't even get to cross.